Witam serdecznie w tutorialu poświęconym w całości Androidowi. Celem tego tutoriala będzie stworzenie prostej aplikacji w środowisku Android. Zakładam, że podstawy Java już znacie, a resztę myślę, że spokojnie Was nauczę. Więc tak, przejdźmy od razu do konkretów. Żeby napisać jakąkolwiek aplikację w środowisku Android, potrzebny nam będzie jakiś IDE, w którym będziemy tworzyć nasze kody. Ja osobiście używam Android Studio i dlatego też myślę, że do celów nauki nada się świetnie. Więc googlujemy sobie wpierw Android Studio. Wchodzimy w pierwszy link. Wybieramy Android Studio do odpowiedniej platformy. Ja osobiście korzystam z Linuxa. Pobieramy, rozpakowujemy paczkę. Ja oczywiście te kroki mam już za sobą, więc myślę, że nie ma sensu też pokazywać Wam przebiegu instalacji. Także od razu przejdę do sedna. Ok. Pozwolicie, że odpalę sobie Android Studio. O, dostajemy na samym początku Tip of the Day. Czasem są to naprawdę przydatne informacje, ułatwiające życie. Ok, mam tu jakiś stary projekt załadowany, ale nie o to chodzi. Przejdźmy więc do tworzenia nowego projektu, bo to będzie najbardziej nas interesowało. Tutaj oczywiście Android Studio, przepraszam, że jeszcze nie przechodzimy tam, pobrał się od razu z SDK. Możemy to sprawdzić, wchodząc tutaj w menadżer SDK. Tutaj mamy wszystkie niezbędne do pracy <clears throat> biblioteki oraz samo SDK Androidowe, które nas najbardziej interesuje. Do każdej wersji, jak widać, jest osobno, więc jeżeli chcecie na jakąś szczególną dewelopować, wystarczy ją wybrać, zaznaczyć, kliknąć przycisk Install, a zostanie to doinstalowane do naszego Android Studio. Mi widzę, proponuję doinstalować jakieś dwa pliki. No, są to najnowszy Platform Tools i najnowsze SDK Toolsy. Bardzo chętnie je zainstaluję. Zgodzimy się na licencję. Szybkie czytanie. OK. No dobrze, tym się nie musimy teraz zajmować, to się będzie działało automatycznie. No dobrze, kiedy mamy już nasze SDK, możemy śmiało przejść do tworzenia projektu. Stworzymy sobie nowy projekt. Nazwiemy go Android Początek. Oczywiście uważamy, żeby nie wpisywać żadnych polskich znaków i radziłbym też nazwę domeny zachować z małych liter. Teoretycznie nic nie powinno się dziać, samemu miałem przykład, że niestety nie chciało mi się potem projekt zbuildować, kiedy nazwa pakietu była dużej litery. No dobrze. Nazwijmy aplikację Witacz. Tutaj wybieramy ścieżkę do naszego projektu. Moja jest dość prosta. Zbiór wszystkich moich projektów. I ta ścieżka mi odpowiada. Ok. Teraz możemy wybrać, na co dokładnie chcemy dewelopować. Wybieramy <clears throat> SDK, od którego będzie działać nasz projekt. Myślę, że od Androida 4.0.3 możemy spokojnie zacząć. Jeszcze bardzo miła rzecz od panów z Google'a, podpowiadajka, na ile procent telefonów powinniśmy wtedy trafiamy, tak? To jest jaki procent telefonów będzie potrafił korzystać z naszej aplikacji, gdyż ma taki system. Oczywiście jeżeli sobie będziemy zmieniać, te liczby powinny się zmieniać, więc tak jeżeli chcielibyśmy robić na najnowszy system, niestety nasza aplikacja była obsługiwana tylko przez 8,5% urządzeń, więc myślę, że spokojnie zostajemy przy 4.3 i przechodzimy dalej. Wybieramy, czy chcemy mieć jakiśkolwiek widok na początku w aplikacji, czy zaczynamy z suchą, czystą aplikacją. Ja poleciłbym zacząć nam po raz pierwszy z zwykłą, czystą aplikacją. Ok, gdy już to mamy, generuje nam się nasze pierwsze activity, nazwijmy je main. Tytuł niech będzie Witacz. Layout name, a to wyjaśnię, do czego to służy wkrótce. Ok, klikamy finish. Nasz projekt zgenerowany. Nie minęła chwilka, a naszym oczom okazuje się z boku, po prawo mamy podgląd naszego widoku. Jak widać, jest już tutaj nazwa aplikacji. No i Android Studio raczyło nas od razu poczęstować wpisaniem pierwszego tekstu naszej aplikacji, jednak ten tekst usuniemy. Zanim zaczniemy cokolwiek wpisywać, chciałbym pokazać, jak jest zbudowany projekt. Android w obecnej formie Android Studio Pracuję na systemie budowania Gradle, więc jeżeli ktoś z Was kiedyś widział może sposób trzymania katalogów w Androidzie, ten jest troszeczkę od niego różny. W każdym razie w katalogu SRC mamy katalog main, w którym mamy podział na pliki javowskie i pliki resursów androidowych. Ok. No dobrze, przejdźmy do rzeczy. To jest nasz pierwszy ekran. Tutaj mamy wygenerowaną javową klasę rozszerzającą activity, czyli podstawową jednostkę w Androidzie. Te dwie funkcje możemy śmiało usunąć, nie będą nam raczej do niczego przydatne. No dobrze, dajmy troszeczkę kolorków na nasz ekran, gdyż jest strasznie pusty. Możemy to robić, wpisując tekst, bądź też edytując z takiego bardzo ciekawego graficznego edytora, który w dużej mierze ułatwi naszą pracę. Mimo że nic nie wyświetla się, cały ekran jest objęty, jest tak naprawdę ujęty w layoutie, jest to relative layout. Tutaj możemy wprowadzać pewne zmiany w nim za pomocą przyjaznego menu. Ustalmy sobie zielony androidowy kolor całego layoutu. No i to tak naprawdę tyle, co chcemy zrobić z tym layoutem. Jak już jest zielono, myślę, że śmiało możemy przejść do właściwego efektu, który chcielibyśmy uzyskać. Więc przypomnę, chcemy wyświetlić na ekranie, chcemy przywitać się na ekranie, więc mieć miejsce, żeby użytkownik mógł podać swoje imię i przycisk, po kliknięciu którego wyświetli się powitalny dialog do nas. No dobrze. Więc zacznijmy od miejsca, gdzie można by cokolwiek wpisać. W tym celu musimy odnaleźć kontrolkę, która nazywa się Edit Text. No tak, w panelu graficznym troszeczkę inaczej to wygląda, gdyż mamy bardzo dużo już spredefiniowanych edit tekstów. To jest wszystko tak naprawdę edit text z różnymi modyfikacjami. My wykorzystamy sobie person name, bo mniej więcej o to nam chodzi. Ładnie widać, gdzie ułoży nam się nasza kontrolka. Myślę, że damy ją mniej więcej tutaj, będzie świetnie.
OK. Ma ona już od początku pewien tekst. Jak widzicie, gdy przeszedłem do widoku kodu, ładnie widać, co tak naprawdę się tutaj zadziało, co zostało wygenerowane przez nasze ruchy. Jednak nie chcemy na razie żadnego tekstu w tym miejscu. Chcemy, żeby to zostało puste. Nieco poniżej damy sobie przycisk. W tym celu oczywiście trzeba go odnaleźć. O, button jest. Damy go tutaj. Rozszerzymy go, żeby zajmował mniej więcej tyle samo miejsca, co nasze pole do wpisania tekstu. No dobrze. Nazwaliśmy go tak, żeby było wiadomo, co ma robić, tak? To jest przycisk, który ma nas przywitać, więc niech tak też się zachowuje, niech to też wie. Mamy na razie więc dwie kontrolki, jeden layout i dość pustą aktywność. To jest odpowiedni moment, żeby zająć się wypełnianiem tej aktywności. Pokrótce opiszę, chociaż niewiele tego tutaj jest, cóż mamy na ekranie. Klasa main jest tak naprawdę pierwszą aktywnością, którą mamy w aplikacji. Jako że jest to aktywność, implementuje, mamy w niej funkcję onCreate. Podczas gdy nasza aktywność jest tworzona, przypinamy do niej stworzony plik layoutu. Czyli ten widok, informujemy Androida, że ten widok ma być użyty właśnie w tej aktywności. No dobrze, to już dało nam całkiem fajny ogląd sytuacji. Teraz warto, żeby zadziałać coś z tym przyciskiem. Albo nie, wpierw wam coś pokażę. Kiedy mamy już na tyle przygotowaną aplikację, możemy śmiało spróbować ją odpalić. Użyjemy w tym celu emulatora. Klikamy sobie tą zieloną strzałeczkę i aplikacja zacznie się budować. Zobaczymy, czy nam się uda. Niestety emulator na Androidzie działa dość wolno, więc zazwyczaj polecam korzystanie z telefonu. Jednak myślę, że do celów tegoż tutorialu na spokojnie nam wystarczy. Musimy chwilkę poczekać, aż się odpalić.
O, chyba już nam się udało odpalić, znaczy jeszcze nie do końca odpalić, ale już przynajmniej go widzimy. Więc to już będzie kwestia chwilki. Ale w tym czasie, żeby nie marnować czasu, zajmiemy się czymś innym. W tym czasie pokażę Wam, co można zrobić, żeby nie było tam tekstu, ale jednak żebyśmy uzyskali jakąkolwiek informację, co powinniśmy tam wpisać. Wybieramy atrybut hint, wpisujemy podaj swoje imię. Jak widzicie, tekst ten został od razu podświetlony przez Android Studio. Dlaczego? Dlatego, że dobrą praktyką jest wykorzystywanie tekstów wrzuconych do odpowiednich resursów androidowych. Teraz pokażę Wam dwa sposoby, jak to zrobić. Pierwszy sposób jest to klasyczne wejście w SRC, resources i w values odnalezienie pliku strings XML. W pliku tym mamy zestaw stringów, z których możemy korzystać. I normalnie zrobiłbym to tak, że po prostu stworzyłbym nowego stringa z jakąś nazwą i tutaj podał jego wartość. Jednak jest na to dużo prostszy sposób, kiedy już mamy coś takiego, wystarczy wcisnąć Alt-Enter, Extract String Resource. O, sekundkę, coś nam się wyskoczyło. Extract String Resource i resource name. Przedstaw się. W ten sposób, jak widzicie, od razu zostało zamienione nasz tekst na odwołanie do odpowiedniego zasobu w pliku strings. W międzyczasie zdążył odpalić nam się nasz emulator. OK. W emulatorze mamy więc jedną kontrolkę odpowiedzialną za przyjmowanie tekstu i jeden przycisk. Na razie nie mamy tego efektu, gdyż jest to starsza wersja bez tej zmiany. Po kliknięciu, jak widzicie, wyskoczyła nam klawiaturka ekranowa. No.
Wpiszemy swoje imię i klikamy i niestety nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, jest to dość oczywiste, gdyż jeszcze nic nie zaprogramowaliśmy. Trzeba teraz będzie oprogramować ten przycisk, więc zabierzmy się do tego. Emulatora nie włączamy. Niestety włącza on się zbyt długo, żeby pozwolić sobie na taką ekstrawagancję. <clears throat> Zabierzmy się do dzieła. Teraz. Wpierw musimy utworzyć sobie obiekt tego przycisku. Dlatego wybieramy, tworzymy button. Przedstaw się. OK. Teraz do tego buttona trzeba poinformować, o który nam dokładnie chodzi. W tym celu robimy rzecz następującą. Już tłumaczę, co właśnie stworzyłem. Funkcja findViewById szuka w widoku powiązanym z daną klasą, z daną tak naprawdę activity, a tutaj powiązaliśmy ten widok, to jest ten widok powiązany, szuka ID, obiektu ID, który podajemy tutaj. Jak widać, jest to właśnie to ID i jego łącze do niego linkuje nam z tym obiektem. I od tej pory jest już to samo. Czyli jeżeli przeprowadzamy operację na naszej zmiennej przedstaw się, jej efekt będzie mieć miejsce na tamtym konkretnym widoku. Dobrze, więc teraz chcielibyśmy, żeby to coś dla nas zostało wykonane. Więc trzeba na tymże przycisku zadziałać, stworzyć na nim tak naprawdę onClick listener. To na pewno znacie z Java, więc stworzymy sobie nowy onClick listener. Nie jest to może najładniejsze wyjście z sytuacji, które Wam teraz proponuję, no ale jest to dość szybkie i myślę, że na początek nam spokojnie starczy. Mamy więc gotowego onClick listenera. Teraz trzeba go uzupełnić treścią. Ma on tylko jedną metodę, onClick. I cóż ma się stać w momencie kliknięcia? Chcielibyśmy, by tekst, który wpiszemy tutaj, czyli dokładnie w ten edit text, nam się wyświetlił. Jak widzicie, ten edit text ma również ID edit text. No dobrze. Więc wpierw uzyskajmy też do niego łącze, może nam się przydać. Edit text Nie mam dzisiaj finezji na nazwę. O. Jak widzicie, w dużej mierze Android Studio mi bardzo pomaga w wpisywaniu wszystkich nazw, których szczerze mówiąc nie pamiętam. No ale to właśnie dlatego korzystamy z dobrych IDE. Ok. W tym momencie będziemy mieć już dostęp zarówno do przycisku, jak i do miejsca, w którym będziemy umieszczać swój tekst. W tej chwili, gdy już jesteśmy tutaj, kliknęliśmy coś w przycisk, możemy stworzyć sobie zmienną, w której przetrzymamy nasze imię. String name. I teraz musimy pobrać to imię z tegoż tekstu, z tej prawda kontrolki. Więc na edit text wykonujemy get text. Jednak trzeba jeszcze przerobić go tak naprawdę, żeby był 100% stringiem, więc robimy toString. O czymś nas informuje. O, informuje nas o tym, że metoda getText toString może zwrócić null. No, faktycznie tak się może zdarzyć. Czy proponuje nam jakieś rozwiązanie? Zobaczmy. Ja myślę, że dobrym rozwiązaniem, zresztą proponowanym przez niego, jest rozbicie tego na dwie części. Ale my sobie zrobimy taką właśnie konstrukcję. I teraz chcielibyśmy, skoro już mamy ten tekst, coś z nim zrobić. Do wyświetlania prostych komunikatów służy klasa Toast. Więc bierzemy sobie jej obiekt. No tak naprawdę nie bierzemy jej obiektu, przepraszam, samą klasę. Korzystamy z jej funkcji. Tworzymy nowy toast, make text. By to zrobić, musimy przekazać na razie dla Was dość magiczny kontekst. Get application context. Dalej jest tekst, który chcemy napisać. Posłużymy się javowską konstrukcją, dla wszystkich z Was na pewno znaną. Zwykłym łączeniem stringów. I na koniec <laughs> magical constant int duration, czyli liczbę, tak naprawdę czas, jak długo ma trwać, być widoczna na ekranie nasza wiadomość. My sobie weźmiemy ich magiczną wartość, chcemy, żeby tylko przez chwilę nam się wyświetliło i to wszystko.
Po takiej przeróbce możemy śmiało spróbować odpalić nasz program. Teraz niestety znów musi zostać uruchomiony na emulatorze. Może to sekundkę potrwać, mam nadzieję, że nie za długo, żebyście mogli zobaczyć efekt swojej pracy. Jak widzicie, wcześniejsza zmiana polegająca na dodaniu podpowiedzi już jest widoczna. Jak tylko zacznę wpisywać swoje imię, podpowiedź znika, a ja spróbuję się przywitać. Oczywiście zapomniałem o jednej rzeczy. Zobaczmy, czy Android Studio też mnie o tym poinformuje. Dokładnie tak. Edit text created but not show. To jest bardzo częsty błąd. Polega on na tym, że po stworzeniu takiego toastu musimy go jeszcze pokazać. Więc spróbujemy jeszcze raz. Podaj swoje imię. Wpisujemy. Romasz. No trudno. Witaj, Romasz. Jak widzicie, udało nam się uzyskać pożądany efekt i to z paroma linijkami kodu. A cóż się stanie, jeżeli nic nie wpiszemy? No, jak widać, wyświetli nam pusty tekst. Z czym jest to spowodowane? Tym, że tutaj, mimo tego, że faktycznie do wartości wrzucamy cokolwiek, to z tego obiektu pobiera zupełnie pusty string i używa go w tym miejscu, więc wita, więc po prostu nas wita. No dobrze. Myślę, że to jest wszystko na dziś. Jeżeli chcecie więcej, zachęcam Was do częstszego odwiedzania naszej strony i zapoznania się z jej pełną ofertą. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam i życzę Wam udanej pracy.